Ostatni dzień na oceanie. Piąty. O, dzisiaj się fajnie spało. O, właśnie tak buja. No to jest takie... Dla mnie to jest fajne. Takie bujanka za darmo. Dla odmiany w nocy zaczęło mnie gardło boleć, co chyba słychać. Za dużo zimnej wody zrobiło swoje. Mamy dzisiaj gdzieś, jest pół do szóstej. Może ruszymy o 7:00. Pewnie będziemy płynąć gdzieś do 12:00 i ostatnia szansa na Marlina. Nie chciał współpracować. Być może było jedno branie, no ale taka jest ta pasja. Łowi się do końca. No i zobaczymy. Tak czy siak wspaniały urlop, wspaniałe wakacje. Piękna pogoda, będzie znowu słońce. No i na pewno ta fala się trochę uspokoi. W nocy był fajny rollercoaster. Zobaczymy, co to będzie. Trochę inaczej wygląda.
Dokładnie.
Nie?
Tak.
Dobra.
It's okay. It's okay, this one.
Yes, but position we change. Ja fajną rybkę masz.
Nagrywać się? No?
Na razie nie, jak nie wiadomo, co jest, to jest daleko.
Jakby co to był?
A.
Niedaleko.
Widać.
Coś...
To jest tu.
To jest?
Tuna.
Cholera wie.
Moim zdaniem to jest tuna.
Coś długiego.
Są mariniarz.
Duża barakuda.
Albo barakuda bardzo duża.
Barakuda.
Wow!
Nie, makrela.
Barakuda.
To jest makrela.
Makrela królewska.
Ta.
Big mackerel, tak.
O, jeszcze lepiej.
Ale ty. Wow. Wow. Nice. Ale nice, ładna. Zobacz.
Mówiłem, że są duże makrele. No.
Mówiłeś. To taka norweska.
Masz dowód tu, nie? Żeby nie było, że są duże. Że nie ma dużych.
No.
Norweska makrelka.
O, thank you.
Odejdź, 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 bo on musi ją wytargać. No i co?
To jest makrela.
No i taka odmiana. Delfiny sobie tu pływają. O, tam, tam.
Dobra, na drogę na pewno płynie.
Tak, tak. Aha. To tu po lewej popłynął?
A gdzie delfini, tam marliny.
<laughs> Kończymy rejs. 5 dni na morzu, na oceanie. Dziś zaczęło się bardzo niefajnie, wielkie fale. Ale mieliśmy dużą rybę. Dziś złowił makrelę królewską ponad metr. No i dopływamy. To jest nasza wyspa, Nosy Bay. Tam daleko widać Madagaskar główny. Natomiast my płyniemy tutaj. O, złowiłem 7 żaglic. Dobry wynik. Niestety nie trafił nam się Marlin. No ale to już trzeba mieć szczęście. Nie był aktywny. Dużo ciekawych przyłowów, kolorowych rybek, czasami jak z akwarium. No i mi zostało jutro ponurkować, pojutrze shopping, wydać pieniążki ostatnie i wracamy do kraju. Przepiękna pogoda, ocean się uspokoił. Jeszcze dzisiaj nie omieszkam popływać i pomaleńku zamykamy imprezę Madagaskar 2023.
A tutaj Zdzichu spał. A taka kajuta, business class. Kibelek. No i tu spałem ja. Tak to wygląda. Ufajdane. Bo czemu nie? Tam na horyzoncie widać Madagaskar właściwy. Tutaj w całej rozciągłości Nosy Bay. Potężna wyspa, bardzo duża. A Afryka właściwa jest gdzieś tam daleko. Kilkaset kilometrów, ładnych kilkaset kilometrów. Cieśnina Malgaska dzieli właśnie Madagaskar od Afryki. No i my pomaleńku dojeżdżamy. Jeszcze około godzinki. To jest zatoka, w której mieszkamy.
I będziemy na miejscu.
Te pomosty. To są pomosty do nas. W połowie zbocza są bungalowy nasze. I tak właśnie wygląda okolica, w której sobie pomieszkujemy. Może dzisiaj pójdę tam wzdłuż brzegu na spacer. Pięknie widać turkusowy ocean. Tam, gdzie jest jaśniej, jest dużo płycej. I tak wygląda Nosy Bay.